Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj chciałem Wam pokazać najnowszą dostawę Shark Hoodie prosto z Paryża. Moi ludzie w poprzednim tygodniu byli w Paryżu i ogarnęli mi trochę sharków, a wiemy, że sharki są mega pożądane obecnie, więc chciałbym Wam je pokazać. Zacznijmy od rozmiarów najmniejszych, które mam, do największych. Z rozmiarów, które mam, są to rozmiary od L do trzech X L, więc jest pokaźna selekcja. Bape to japoński brand, którego założycielem jest Nigo. Nigo jest obecnie projektantem mody takich domów mody jak Kenzo i nawet miał kolaborację z L V. Bape bardzo popularny był w latach dwutysięcznych, natomiast obecnie w streetwearze nadal jest obecny i dużo osób go nosi i lubi. Ja na sobie nawet mam koszulkę Bape'a z kolaboracją z Naruto. Zanim zacznę pokazywać Wam szarki, zostawcie subskrypcję, like oraz komentarz. Co tydzień w środę będą pojawiały się materiały na naszym kanale. A więc zaczynamy od lewej strony. Mamy tutaj pierwszego szarka, ko-, takie camo, można powiedzieć candy, naprawdę fajne i rzadkie. Następnie mamy kolejnego szarka, tym razem na klatce ma Bathing Ape oraz jeden rękaw ma camo i połowa hoodu oraz kangurek. Następnie mamy dwie kolorystyki klasycznego camo zielonego. Jedna to jest L-ka, a druga to jest X L-ka, a X L-ka mamy po prostu w stanie osiem na dziesięć. Kupiłem ją, jak byłem w Japonii, a tu macie klasyczne camo w L-ce. Teraz mamy X L-ki, takie też candy camo, ale białe, przyjemne. Kolejnym szarkiem jest to pink camo, czyli jedno z najbardziej popularnych camo, jak dla mnie. Yy, naprawdę jest, jest mocne, dużo osób też pyta o to, więc mi się wydaje, że to szybko pójdzie. Różowe kolory trochę crazy. Kolejnym jest red camo, też popularna kolorystyka. Ogólnie te all over printy są chyba bardziej popularne, jak dla mnie. Yy, są najbardziej popularne. Pod koniec filmiku powiem Wam, który jest mój ulubiony shark. Teraz wchodzimy do dwa X L, Navy Camo, naprawdę wielki klasyk. Kolejny mamy Purple Camo, też fajna kolorystyka i tutaj mamy dwa X L. Teraz przechodzimy do Paris Exclusive. Jest to Paris Camo, połowę Paryż, połowę białe. To camo jest dedykowane do sklepu w Paryżu. Są koszulki i, i też oraz inne szarki. Następnie mamy takiego ciekawego szarka, bo akurat u niego, e, zip jest na boku, troszeczkę inny materiał, taki bardziej sportowy można powiedzieć, też fajny, takie niebieskie camo i zip taki w połowie przecięty. I ostatnie dwa szarki akurat są trzy X L, jest to takie black camo, klasyczny, fajny shark. A ostatnim sharkiem jest to shark Glow in the Dark. E, akurat w nim jest ciekawa sprawa, ponieważ te wszystkie białe akcenty świecą się w, w ciemnościach. Osobiście jak dla mnie najfajniejszym sharkiem jest chyba ten Paris. Jednak store ekskluzywy są trochę fajniejsze, jednak to taka, jednak można kupić je tylko w jednym miejscu, a obecnie jest, jest warty dwa tysiące dwieście złotych i jest dostępny na n hype kropka com, jak i inne wszystkie szarki. Jeżeli ktoś zastanawia się, jak fitują, czyli jaki brać rozmiar szarka, E, o, I ogólnie koszulek Bape'a i ubrań Bape'a polecałbym brać rozmiar większy, czy na przykład jeżeli nosisz M K, dwadzieścia L, to będzie lepiej leżeć na tobie. To są rozmiarówki japońskie, jak wiecie, Japo-, Japończycy są trochę mniejsi niż my, Europejczycy. Jeżeli byś chciał kupić inne produkty Bape'a albo buty, zapraszam Cię na sklep N-Hype. To jest moja strona internetowa n hype kropka com, gdzie możesz kupić najlepszą selekcję streetwearu w Polsce. Trzymajcie się, siema.